Tak, moi drodzy, taki anturaż tutaj teraz mamy. Jestem na lotnisku, znaczy jestem pod lotniskiem w Katowicach, bo odwiozłem właśnie moich rodziców na wycieczkę do Dubrownika. Także sobie polecieli. Ale korzystając z chwili, ja wiem, że to jest parking, ale tam jest lotnisko. Nie wiem, czy wiecie, ale na lotnisku w Katowicach testowane były samoloty Me163. I była taka sytuacja, że jeden z pilotów wystartował, ale odczepił mu się wózek za wcześnie. Ten wózek spod kół się odbił i uderzył samolot od spodu. Spowodowało to pęknięcie przewodów paliwowych. Pilot zawrócił na lotnisko, wylądował. Obsługa powietrzna dobiegła do samolotu. Niestety po otwarciu okazało się, że pilot się rozpuścił. Paliwo C100, które było jednym z dwóch składników paliwa do Me163, było niezwykle żrące. Mimo to, że piloci nosili ochronne ubrania, no niestety tego młodego człowieka zdążyło rozpuścić. Takie to przygody.